Cześć. Ty jesteś, odpoczywasz sobie, tak? Jak ty ładnie ręce składasz. Jaki ty ładny w ogóle. Wiesz? Jak Marek sobie leży, rączki złożone. I w ogóle duży, nie? Jesteś duży? Ja bym powiedział, że ty jesteś najbardziej duży na świecie. Taki ty ładny chłopczyk, wiesz? Cześć. Ale ty duży tam się zrobiłeś. Tak? Leżysz sobie pod kołderką na brzuszku i się relaksujesz, tak? Aleś ty ładny. Będą się tłukły o ciebie panny, nie? Tak, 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 ale nie ciebie, tylko o ciebie. One sobie będą tłukły na ciebie. Wiesz? O, ty ładny. Tak, bardzo ładny. Nie. Cześć. Mój synu najdroższy.